Końcówka roku w Terenwizji dość mocno jeepowa, ale spokojnie, tym razem nie będziemy upalać w terenie Wranglera za 600 tysięcy, ale dalej zostajemy w sferze moich marzeń i dzisiaj zabieramy Was w świat Wranglera generacji TJ.
Przez ciebie, Pawełku, mi wspomnienia wróciły, bo sprawdzałem jakieś 15 lat temu, ja też spełniłem swoje marzenie o Wranglerze i miałem Wranglerka dość krótko, dlatego że wtedy jeszcze nic nie wiedziałem o tych jeepach, oprócz tego, że się psują, i kupiłem wersję taką, której bym dzisiaj nie kupił, czyli 2,5 litra w manualu.
To jest bardzo wyjątkowe auto, ponieważ jest to TJ tylko w przedłużonej wersji, czyli tak zwany LJ. One były fabrycznie produkowane tylko przez 2 lata, od 2004 do 2006 roku, z tym, że w wersji Rubicon tylko przez rok. Dlatego mamy naprawdę tutaj za mną białego kruka.
Bagażnik to czekaj, bo tu są graty, to muszę go opróżnić, bo wbrew pozorom on mieści bardzo dużo.
Czyli parę kaloszy.
Parę kaloszy, płyn, buty na zmianę inne niż kalosze, dwa krzesełka do siedzenia i tak naprawdę tego bagażnika mamy aż tyle. No i niezbędnik offroadowca trytytka.
To chodź teraz, otwórz bagażnik w granatowym.
Taki by mi się przydał. No to jest bagażnik.
Dalej nie ma go jakoś dużo, ale w porównaniu z krótkim.
No ale w porównaniu do tego, co jest w krótkim, no to naprawdę już tutaj można wrzucić cokolwiek do tego bagażnika, nie?
Rzeczywiście to jest rodzynek, bo ja sobie nie przypominam, żebym siedział i widział na żywo tą przedłużaną wersję. Ale czy ona jest aż tak przedłużana, żeby, że tak powiem, tym się podniecać?
Tak, w liczbach jest to raptem 10 cali na rozstawie osi, czyli rozszerzyli Toyota o 25 cm. Niby niedużo, ale jeżeli chodzi o komfort jazdy zarówno po asfalcie, jak i w terenie, no to już zmienia naprawdę sporo. Dzięki temu to auto stało się dużo bardziej stabilne i dużo przyjemniej pokonuje się nim jakieś nierówności. Jak to powiedział mój znajomy, TJ-em jeździ się jak taczką, a LJ-em jak samochodem. Także coś w tym musi być.
Jak w porównaniu?
Czy mi to się mordka cieszy chyba w każdym Jeepie, <laughs> ale specjalnie przejechałem się krótszym rozstawem osi, żeby zobaczyć, czy faktycznie czuć taką różnicę. Może nie jest to przepaść, ale faktycznie tamtym autkiem LJ-em w długim rozstawie osi mniej rzuca, po prostu. W środku mniej człowiekiem rzuca, ale i tak bardzo przyjemnie.
Więc to w trasę się nadaje, natomiast przy tym miękkim dachu niestety bardzo słabo się znosi prędkości powyżej 100 na godzinę. Jeżeli chodzi o wnętrze, no to totalnie surowe. Jedyne udogodnienie na trasę, jakie to auto posiada, to jest chyba radio. Każdy człowiek urodzony w latach 80. chyba po obejrzeniu Młodych Wilków zamarzył o tym, żeby mieć takie auto. Pomysł zrodził się z tego, że kiedyś miałem WJ, później miałem ZJ, więc tak naprawdę brakowało tylko i wyłącznie Wranglera do takiej mojej małej, prywatnej jakby to kolekcji, można powiedzieć. Więc narodził się pomysł. Kiedyś przeglądając tak naprawdę aukcję, znalazłem auto i postanowiłem zaryzykować, zobaczyć, co z tego wyjdzie.
TJ-ów mieliśmy około chyba 12 sztuk, jak z tego co pamiętam. Wranglerem jeżdżę już od 20 lat. Zacząłem przygodę od YJ 2,5 litra, no ale po roku go sprzedaliśmy, poszukaliśmy części i w Niemczech kupiliśmy pierwszego TJ. Też 4.0, też ze skrzynią manualną AX15. Lubię tą skrzynię, trzeba bardzo uważać tylko na olej, jaki się wlewa, bo zmiana oleju przypuśćmy na GL5 powoduje to, że synchronizatory ulegają uszkodzeniu i zaczynają zgrzytać biegi.
Jak się jeździ manualem w terenie?
Bardzo dobrze.
Nie wolałbyś automatu tutaj?
Mamy jeszcze dwa TJ z automatami i w terenie jednak manual jest lepszy.
Manualna trójca na reduktorze i opona dobra.
Ciśnienie masz drogowe czy terenowe?
Ciśnienie mamy 1 bar.
Jeden bar, czyli spuszczone jest.
Tak, puszczony jest.
No to ładnie jedzie.
Ta generacja nie jest ograniczona elektroniką. Tutaj jak przyspieszasz, to jedzie ten samochód do odcięcia wtrysku. W porównaniu do nowszych modeli, bo mieliśmy i nowsze modele, czy JK, czy JL. Tutaj no, ten samochód powoduje uśmiech na twarzy. To jest taki, bym powiedział, ostatni Wrangler prawdziwy z takiej typowo amerykańskiej motoryzacji.
Na drugim biegu mamy moc, ale mamy za małą prędkość obrotową koła i niestety na długi podjazd nie wystarcza, niestety.
Jest na to lekarstwo? Można spuścić bar powietrza z opon w dół i wjedzie.
Tak, ogólnie tak, oczywiście jak zwykle jeździmy na szosowym wietrze w kołach, nawet nie wiem, ile tam jest.
Rocznik to jest 2003, 4-litrowa benzyna oczywiście w czterobiegowym automacie, co istotne. Tutaj miałem, że tak powiem, pewne obawy, czy nie przyjedzie w trzybiegowym i tak dalej, bo ten przełom roku 2003-2004 miał to do siebie, że gdzieś tam trafiały się też trzybiegowe automaty. No jeżeli chodzi o wersję, no to wersja Sport, tak, zbudowana przez poprzedniego właściciela. W wyposażeniu mam szyby na korbę, to jest podstawa chyba we Wranglerze. I tak naprawdę wyposażenie chyba na tym się kończy.
Ale klimatyzacja jest.
Nie ma.
Nie ma?
Nie ma klimatyzacji. Rzadko była konfiguracja, żeby był miękki dach i klimatyzacja. To by było na tyle.
Masz jakieś blokady?
Nie.
A cofnij, pojedź trochę szybciej. Nie. Nie uda się.
A założymy się, że się uda?
To dawaj szybciej. Paweł?
No to nie od dziś wiadomo, że jak się wolno nie da, to trzeba szybko, no. <laughs>
Ten egzemplarz to jest 98 rok, Sporter z 4-litrowym silnikiem i pięciobiegową manualną skrzynią biegów AX15. Założone są blokady ARB i z tyłu wzmocnione półosie Superiora. Z przodu są półosie na przegubach ZJ. Opony 33,5 cala, lift 2,5 cala plus body lift 1,25 cala.
Dużo blokady zmieniają w terenie jeżdżąc tym jeepem?
No sam widzisz w tej chwili, po filmie widać, że zmieniają.
Tu gdzie się kończy wykrzyż, tam jest blokada.
Tak.
O, teraz tak.
Jak to wygląda z boku?
Wygląda, jakby skończył ci się wykrzyż i teraz masz wcisnąć dwie blokady.
Jeszcze tego nigdy nie robiłem.
Dawaj.
TJ jak dla mnie jest jeepem trochę ponadczasowym, ponieważ pierwszy raz w historii Wranglera właśnie w tym modelu pojawiły się mosty na sprężynach i to nie byle jakie mosty, bo w wersji Rubicon były to Dany 44 ze 100% blokadami. Mryga, mryga. O, zapięta, tylna. Właśnie po to Rubicon, żeby mieć seryjnie dwie blokady, teraz wystarczyło użyć tylko jednej, tylnej i wykrzyż, a raczej jego, no może nie brak, ale wtedy nie ma czegoś takiego nie ma tego ograniczenia, jakim jest wykrzyż. Zapinamy blokadkę i podjeżdżamy. To jest pierwszy wyjazd w teren tego samochodu i ja po prostu się boję jeszcze go użytkować tak mocniej, no bo stare...
Blokada.
Tak, to ja wjechałem na dwóch.
Blokada.
Ja wjechałem na dwóch blokadach dopiero, ale po prostu boję się wyprostować prawą nogę w tym samochodzie jeszcze.
Paweł, to jest Jeep, tu się nic nie urwie.
No właśnie nie jestem do końca przekonany, dlatego staram się też oszczędzać, bo no nie chciałbym go popsuć na pierwszym wyjeździe w teren.
Tym bardziej, że taki ładny.
Ale tym bardziej, że taki ładny.
<laughs>
Ale no jak widać, podjechał i nic się nie urwało.
Z tyłu w tym samochodzie są wzmocnione półosie na chromowo-molibdenowe, jest zwiększona liczba splinów z 27 na 30. To pomaga. Jest to most Dana 35, dlatego było to wymagane przy moście Dana 44 z tyłu, który też występował. Nie trzeba tak naprawdę nic zmieniać. Przedni most wytrzymuje, jeśli nie ma blokady. Jeśli ma blokadę, potrafią być problemy z półosiami. Tutaj są zmienione półosie na chińskie z przegubami. To są takie same jak w ZJ. One już dużo pomagają i plusem tych półosi jest to, że jeśli ją urwiemy, możemy dalej jeździć z urwaną półosią. W przypadku krzyżaka może on się zablokować i odpaść nam na przykład sworzeń i wypadnie nam koło.
Rozmiar koła to jest 33 cale na 10,5 na feldze 15-calowej, więc jakby tutaj myślę, że optymalne koło do tego auta, żeby też nie poukręcać, nie pourywać zbyt szybko napędów. Jak sobie radzi? No radzi sobie świetnie, tak? Tak jak mówię, do takiego przeznaczenia, które jest moje, czyli gdzieś tam się przejechać, pojeździć, zjechać w piasek jest ok. Na co dzień też użytkuję Patrola krótkiego Y60, więc jakby do taplania w błocie i do topienia mam nieco inną zabawkę.
Nie wiem, czy wiecie, ale on ma jeszcze patrola krótkiego.
I nie ma blokad tu.
Co ciężko porównać do siebie te dwa auta, ponieważ mają totalnie inne przeznaczenie. Patrol służy do ostrego upalania, do topienia, tam się tak naprawdę nie boję o to auto, tak? A jeżeli chodzi o to, myślę, że to jest idealne uzupełnienie, tak? Czyli amerykański samochód z dużym benzynowym silnikiem do takiej jazdy codziennej dla frajdy, dla fanu. Natomiast jeżeli chodzi o Patrola, przeznaczenie typowo, że tak powiem, do upalania.
Dłuższy rozstaw osi w terenie ma parę zalet. Najważniejszą z nich według mnie jest po prostu stabilność pojazdu na podjazdach. Kiedy mamy na przykład krótki, ale pionowy prawie podjazd, to auto z krótkim rozstawem osi typu Samuraj w momencie atakowania tej górki jest obydwoma kołami już jakby na zboczu. Jeżeli mamy dłuższy samochód, to wtedy na przykład jego przednie koła będą już prawie na górze, a tylne jeszcze mogą stać nawet na ziemi, co wpływa mocno na stabilność takiego samochodu, no bo takim samurajkiem zrobić taką świeczkę i przewrócić się na dach to nie jest wyczyn, to jest wręcz bardzo łatwe. A długim autem zdecydowanie trzeba się bardziej postarać. Mogę go porównać do Wranglera JK, ponieważ przemieszczam się takim na co dzień, no to jest tutaj trochę inaczej. Myślę, że jest ciut głośniej, jeżeli chodzi o taką jazdę, na przykład drogową, ale jeżeli chodzi o komfort taki ogólny, no to według mnie jest ciut gorzej, ale nie jakoś bardzo źle. Mi osobiście się tym samochodem naprawdę fajnie pomyka, jeżdżę nim od kilku dni i sobie testuję.
Naprawdę z tym autem trzeba się obchodzić bardzo delikatnie, jadąc na samym tyle, nie daj Boże, po śliskiej nawierzchni. Delikatne wciśnięcie gazu powoduje to, że auto staje bokiem od razu. 4-litrowa rzędowa szóstka, standard w tych autach, więc jakby z silnikiem nic nie było robione, jest totalną serią, natomiast moim zdaniem i tak bardzo dobrze sobie radzi. Tak? No to jest 170 koni, z tego co pamiętam, więc jakby no, ma co tą małą budę tego auta napędzać.
On miał jedną małą wadę, czyli pękający kolektor wydechowy. Tutaj już jest zmieniony na kolektor z tłumikami drgań. Późniejsze roczniki 9.9 do 2001 miały problem z pękającą głowicą. Następnie były silniki, które były już poprawione. Te od 99 już są na cewkach zapłonowych i mają alternator na górze, tutaj mamy alternator na dole. Później od 2005 roku mieliśmy lekki problem z napędem pompy olejowej, który można naprawić przez wymianę go na ulepszony model. Jeśli go nie wymienimy, to silnik może się zatrzeć ze względu na brak smarowania.
Czyli tak podsumowując, dla osoby, która szuka dzisiaj TJ-a z 4-litrowym silnikiem, to z jakich lat najlepiej?
97 do 99 i 2002 w górę.
A jakie były jeszcze silniki poza 4-litrową benzyną?
Mieliśmy 2,5 od 97 do 2002 roku i od 2003 roku 2,4.
Były to dobre silniki, czy raczej się w to nie pchać?
Silniki pod względem niezawodności są bardzo dobre, ale niestety brakuje im trochę mocy. 4-litrówka ma w zależności od rocznika od 177 do 193 koni, 2,5 ma 116 koni, a 2,4 około 130 kilku.
Paweł się spotkał z ludźmi, którzy kochają te samochody tak jak on. W ogóle bardzo się cieszę, że Paweł się robi jeepowy. Z mojej perspektywy Wrangler oczywiście jest samochodem kultowym, cudownym i tak dalej, ale jak ja pojeździłem swoim i w bagażniku miałem butlę z gazem, to mogę powiedzieć, że Wrangler tak naprawdę jest samochodem dwuosobowym, bez bagażnika. I żeby cokolwiek tam przewozić, to trzeba te kanapy wyrzucać i tak dalej. Fajna zabawka, ale Paweł, nie obraź się. Dla mnie o wiele fajniejszym jeepem z tego okresu jest XJ. Bardziej uniwersalny, taki dla całej rodziny, do wyjazdów. Ja naprawdę lepiej wspominam XJ i dłużej go miałem niż Wranglera. I tak naprawdę silnik na upartego jest ten sam. Mosty napędowe poza Rubiconem w XJ też są takie same. Nawet XJ ma fajniejszy napęd, bo jest bardziej rozbudowany. Więc Wrangler cudowny i fantastyczny jako zabawka. Cieszę się, że Ci się podoba i się podniecasz. Ale Paweł, weź mi wytłumacz, dlaczego te Wranglery są takie drogie.
Samochody takie, które warto obejrzeć, zaczynają się od 50 tysięcy. Z tym, że też to są samochody, które są powypadkowe ze Stanów, które mają przebiegi rzędu, nie wiem, 200, 200, 150 tysięcy mil. To są żywotne samochody. Jeżeli ktoś nim jeździł na co dzień w Stanach, nie był zmodyfikowany, no to trzeba zweryfikować dokładnie, po prostu wjechać gdzieś na stację kontroli pojazdów, obejrzeć stan ramy, obejrzeć stan mocowań. Samochody korodują przed tylnym kołem, ta rama jest najbardziej zniszczona lub mocowanie płyty reduktora. Przekładnie bardzo często w nich ciekną. No i koszt modyfikacji dzisiaj, no wiadomo, że znacznie wzrósł. Kiedyś to można było taki samochód zmodyfikować za 10-15 tysięcy, teraz to wszystko zależy od zakresu modyfikacji. Jeżeli miałby być samochód zmodyfikowany w tak zwanym budżecie jakimś niższym, to ten samochód można, nie wiem, podnieść o 2,5 cala, maksymalnie o 3, plus jakiś tam body lift, cal, półtora, a później wiąże się to już z dużo większymi nakładami, bo już trzeba zastosować tylny wał na podwójnym kardanie, kąty wałów już są po prostu nieodpowiednie i zaczyna wibrować. To już się wiąże z wydatkiem, nie wiem, ponad 10 tysięcy, no można powiedzieć, że około 10 tysięcy, żeby to później, dodatkowo oczywiście plus te modyfikacje. I modyfikacja to tak jak powiedziałem, to można wydać 20, można wydać i 50-60 tysięcy na taki samochód.
Taki Rubicon to jest dramat, to jest 100 tysięcy. Za 100 tysięcy możesz kupić nowszą generację JK i przyznasz, że pod każdym względem jest lepsza, wygodniejsza, współczesna, komfortowa, nawet ma mocniejsze mosty i tak dalej, i tak dalej. Także nie wiem, skąd się biorą ceny tych Wranglerów, ale może nie wszystko muszę rozumieć.
Ale rzeczywiście zgodzę się ze stwierdzeniem, że to może być dobra inwestycja, bo raczej nie potanieją. Teraz zobacz, statystyki polskie offroadowe są takie, że na rajdzie znajdziesz 10 XJ-ów i na te 10 XJ-ów może jest jeden Wrangler, który gdzieś może upalać. Więc teraz ten samochód moim zdaniem to jest albo dla kolekcjonera, albo pod pierzynkę, albo do lansowania się na mieście i w teren nie wjeżdża. Więc po co ci Rubicon w takim wypadku? A?
Ja się z nim nie zgodzę, bo to, że jest mniej lepszych samochodów, nie oznacza, że są gorsze.
My szukaliśmy Rubicona, którego mam od 3 lat, to szukaliśmy bodajże z 5 lat, obejrzeliśmy naprawdę kilkanaście samochodów i ja zawodowo zajmuję się sprzedażą samochodów i naprawdę zajęło nam to kilka lat. Kupić dobrego Wranglera to jest bardzo ciężko. To tak samo jak z innymi markami. Jak szukamy takiego samochodu pedantycznie utrzymanego, no to trzeba jednak go bardzo długo szukać. Ceny są też wysokie. Za bardzo zadbany egzemplarz trzeba zapłacić około minimum 100 tysięcy. A są samochody, które zaczynają się od 20-30 tysięcy, z tym, że tutaj na pewno już nie będzie ramy i to są takie samochody, które nie nadają się do jazdy.
Ale nie zgodzisz się ze mną, z moją myślą, że Wranglery po prostu w Polsce były zbyt drogie.
Znaczy, ja obiektywnie, jakbym miał wybrać samochód z tych dwóch aut, też bym wybrał XJ, bo rozumiem jego zalety, jego napęd, jego rozstaw osi. Jakby XJ ma bardzo dużo zalet i ten stosunek tego, co on sobą oferuje do ceny, ma dużo lepszy niż Wrangler TJ, ale Wrangler TJ jednocześnie jest najładniejszym chyba z Wranglerów w historii wizualnie i jest po prostu też fajnym autem. Nie można powiedzieć, że to jest gorsze auto od XJ. W Stanach TJ zawsze był traktowany jako najtańszy Jeep do jazdy w terenie.
Taka zabawka.
TJ i XJ to były podobnie tanie auto w Stanach zawsze. I jak się patrzy na jakieś filmy offroadowe z upalania w Stanach, to TJ są traktowane jako cheap Jeep, nie?
Wkrótce wyjaśnimy, po co Pawłowi taki Wrangler i co będzie z nim robił. Czy będzie go trzymał pod kocem, czy będzie go upalał. Paweł będzie się tłumaczył, ale to w następnym filmie.